Cześć, witam was wszystkich, z tej strony Koziek i zapraszam was na pierwszy odcinek z nowej serii Pokemona. To będą Pokemony Platinum w wersji polskiej, czyli jak to po polsku zawsze brzmi, wersja platynowa, jak możecie tutaj zauważyć. Powiem wam tak, w te Pokemony, dlatego chcę je nagrać, ponieważ będę z wami tak naprawdę przeżywał te przygody od początku do końca, ponieważ doszedłem tutaj tylko do trenera pierwszego i to nawet go chyba nie pokonałem. I było to dawno temu. Naprawdę. Jak widzicie, Pokemony są w wersji polskiej. Niestety ataki też są w wersji polskiej, więc jest trochę lipa. Ale bo jakoś spróbujemy to ogarnąć. Musimy teraz nacisnąć tutaj przycisk na Pokeballu. Wyskoczyła nam Baniri. Tego Pokemona już chyba znamy. I też chcę pograć w te Pokemony, bo tutaj jest dużo Pokemonów, których ja nie znam nawet. Dlatego będzie śmiesznie. Będę próbował mniej więcej dobrze czytać nazwy Pokemonów i tak dalej. Są tutaj Pokemony, nie wiem z której generacji, nie wiem, która to jest generacja. Jak widzicie, już nie mam Visual Boya, tylko to jest już Desmum. Tak, dobrze mówię? Desmume. Tak, tak się nazywa emulator. Jak widzicie, on jest już podzielony na dwie jakby, dwa ekraniki. Także troszeczkę taki next gen można powiedzieć. Tak, nazywam się Koziek. Tak, jestem Koziek, piękne imię. To mój przyjaciel, tak. I tutaj będziemy mieli, jak go nazwiemy? Nazwiemy go Nob. A niech ma. Nie mam pomysłu na nick dla niego. Tak, Nob to mój przyjaciel. <coughs> No i to będzie nasz taki rywal chyba, bo tam wiem, że raz się z nim chyba walczyło. Do momentu, kiedy ja tam doszedłem. Nie wiem, jakie to są Pokemony, ale to są chyba już czwarta generacja i wyżej. Jak ktoś będzie wiedział, to niech mnie poprawi, bo ja dopiero informację sprawdzę po nagraniu, bo jakoś nie przygotowałem się do tego zbytnio. Powracający do Sinnoh z regionu Kanto, jak widzicie, Pokemony zawsze stoją naszego boku, mam nadzieję, że zrozumiecie znaczenie tych słów. Tak, to były, tu żeśmy oglądali telewizorek. Program Zapytajmy Rowana. Dobra. I tutaj jest przyspieszenie, o, zaraz wam to jeszcze powiem do końca. No, tu jesteś. To jest nasz kumpel.
Okej. Nowy komputerek, a jak? Kurde, człowieku. Spotkamy się u profesora, no. <laughs> Właśnie, to jest ten taki jakiś zakład dziwny. Dobra, zobaczymy, czy mamy coś w PC-cie naszym. Czy w ogóle będziemy mogli go odpalić? Nie. I patrzcie, tutaj nie ma przyspieszenia. Dopiero jak się spację włączy, to tak przycina. Dlatego ja tylko będę to na walki jakby coś stosował. A tak to będzie, nie będziemy przyspieszać, bo będzie tak cięło troszeczkę. Ale poradzimy sobie. No. Co, mamusiu, chcesz od nas? Wiesz, jaki nob potrafi być niecierpliwy? <laughs> Wiemy, noby zawsze są niecierpliwe. Nie wchodź do wysokiej trawy, tak, tak, tak. Jest Platinum, Light Platinum i Diamond. I to chyba są wszystkie jakby ten sam gen, tylko inne Pokemony i tak dalej, i tak dalej. Też pewnie różni się to legendami. Oj, przepraszam was bardzo, bo krzesło kurwa mi się tu psuje, ale daj radę. No. I musimy biec tam do góry, ale zaraz, bo czegoś on zapomniał z domu. Tu ten początek znam, bo grałem go chyba z 10 razy ten początek. Musimy tu wejść do góry. No. Także to będzie... <laughs> On te 10 milionów nas będzie tutaj ścigał. Naprawdę, nie znam tutaj większości Pokemonów, ale też dużo się będzie powtarzało z Sacred Goldów, w które grałem, ale tak się wybierałem między Sacred Goldami, a właśnie Platinum. No i wybrałem Platinumki. No. Powolniak. W drogę do laboratorium doktora Rowana. Nie wchodzić w trawę. Spoko, spoko, nic nie szkodzi, że nie mamy żadnych Pokemonów. Zaufaj mi, ma świetny plan, słuchaj uważnie. Stąd poczytajcie sobie. On chce bez Pokemonów przebiec na sprincie przez trawę. Żeby nas nie zaatakowały Pokemony. I patrzcie na to. I profesor Rowan wychodzi tutaj i wyjdzie on z Don, nie wiem jak ona się nazywa. Taka z anime, taka laseczka. Ona w czapce zawsze, ona miała piplapa w anime. I ona tam była tą taką trenerką, która nie brała udziału w walkach, tylko w pokazach Pokemonów. Tak, kochamy Pokemony, tak.
Dobra, dobra. Mamy tu wątpliwości co do dania nam Pokemonów. Dobra. I wychodzi właśnie ta Dawn. No Dan, do, nie wiem kurde jak to się czyta, nie pamiętam z animów. No i będziemy mieli do wyboru jak zwykle naszego startera, jednego z trzech. Mieliśmy tak, w Fire Redach mieliśmy Bulbasaura. Później mieliśmy wodnego, więc teraz by się zdało wziąć ognistego. Ale... I mamy do wyboru... Moment, co tutaj mamy? Turtwig. Trzecia jego przemiana to jest Torterra, a drugiej nie znam. Znaczy nie pamiętam jak się nazywa. Jest Chimchar, to jest ognista małpka taka, na szympans. I jest, wiem, że, jak, czekajcie, jak się nazywają jego przemiany? O. Infernape i jeszcze jest jedna. No i jest Piplapek, wodny pingwinek. Dobra. Nie pamiętam jak się nazywają te ich przemiany, ale Turtwig mnie tak tutaj tak zachwyca, znaczy bym chciał, ale no ognistego mi się nie chce, bo pewnie gdzieś się złapie. Dobra, weźmiemy Turtwiga. No, on oczywiście weźmie żywioł przeciwny do naszego. Dobra, czekajcie. Dobra. Chillowa music. Music. No. I teraz będziemy walczyć z naszym ziomusiem Nobem. Tak, zgadzam się. Nadszedł czas, wyzywam cię na pojedynek. No i mamy pierwszy pojedynek. Proszę bardzo. Pokémon Nob wybiera Chimchara. Tak to wygląda. A my mamy Turtwiga. No graficzka, no i widzicie, jest pchnięcie i wycofanie się. No, takie troszeczkę zsie to. Łypanie to jest lir. Nie wiem w ogóle, co to jest w ogóle za słowo. Łypanie. Czekajcie, jak przyspieszę walkę. Dobra, no to na walkę możemy przyspieszać. Dobra, powinniśmy to wygrać. Dobra. Mamy szósty level pewnie. No, jak standardowo. No. Chodźmy do domu.
Oho. Teraz mamusia nas opieprzy za to, że żeśmy próbowali do trawki wejść bez Pokemona. Co się stało? Naprawdę? No ty mieliście szczęście, że spotkaliśmy Rowana. No super, super. No dobrze, wiem, że muszę iść do niego do laboratorium, tak. Załóż to. No i da nam właśnie buczki do biegania. Tak, super, będziesz nam mówić instrukcję obsługi butów. Super. Dzięki, mamo. No co jest? Czemu on tak się zacina, jak biegnie? Siema, Nobek. I teraz będziemy musieli się udać tu w lewo, nad jeziorko. Bo z tym jeziorkiem wiąże się historia taka, że tu nad jeziorkiem jest legendarny Pokémon. Brzeg Jeziora Prawdy, tak. Gówno, nic nie złapiemy, bo nawet nie mamy w co. No. I tu będzie taki ziomuś. W Platinumach jest taki ziomek, a w Diamondach jest to po prostu profesor Rowan z tą z Downem tym. Nie wiem, to jest jakiś chyba zły z jakiegoś teamu. Mhm. Nie. O, widzicie? Coś tutaj nam zaskrzeczało. Dźwięk tego Pokemona wydaje mi się dość znajomy, bo chyba spotkaliśmy się już z tym dźwiękiem, możliwe, że. Nie mamy Pokeboli, tak, czyli nie złapiemy żadnego Pokemona. Nopku. I piszcie mi, czy taka bardziej wersja wam się podoba, taka, że po prostu pokazuję wam dialogi i tak dalej, jeżeli są, jak są po polsku. I nie przyspieszam. Dobra, idziemy w trawkę. Pierwszy Pokemon, którego dziko spotkamy, to Bidoof. Bidoof akurat znam. Bidoof to jest Pokemon normalny, ma jedną przemianę Bibarela. Jest to Pokemon normalny, a po przemianie zyskuje typ wodny. Dobra, na walkę idziemy przyspieszyć, bo te walki to są takie nudne, te początkowe. No. Ta pani nam da chyba potion, z tego co pamiętam. Która tu się będzie nazywać Mikstura. Dzięki, babko. Czy ziomusiu, nie wiem w sumie. Trudno mi stwierdzić. Okej. Dobra. No i jesteśmy tutaj. Dan nam. Nie wiem, jak na nią będziemy mówić. Down.
No i tu jest to laboratorium. Oczywiście nasz Nobek już załatwił wszystkie swoje sprawy, które miał załatwić. No, idziemy do środeczka. Ładnie to wygląda, ładnie. Jest tu profesor Rowan. Turtwig jest zadowolony. Tak dokładnie, on jest szczęśliwy. Aha, i wiele osób może mi powiedzieć, że jakby dźwięk mój wyprzedza ten. Wyprzedza materiał. Nie, bo ja po prostu wiem już, co oni będą mówić to na początku, dlatego też tak mówię. Dobra, jak możemy go nazwać? Co on nam przypomina? Żółwik. Żółwik, będziesz żółwik. A to jest ona. Samica żółwia jak się nazywa? Żółwiczka? Takiego żółwika mi przypomina, ale... Nie wiem, jak ją nazwiemy. Nazwiemy ją Zuzia. Oj, tak sobie powiedziałem, że jak nie będę wiedział, jak nazwać dziewczynę, to nazwę ją Zuzia. A dlaczego? Nie wiem dlaczego. Po prostu. Będzie nasza Zuzia. Niech ona sobie będzie. Dobra. Dobra, spróbuję... A, ten rozmów się nie da poprzyspieszać, bo tnie. Tak to jest już niestety zrobione. Tak, Turtwig czuje się kochany. Mhm. No i co? Wróćmy do tematu. Chcę cię prosić o pewną przysługę. Pierw jednak... Mhm. No właśnie, to jest to, o czym wam już mówiłem. Że daje nam Pokédex po to... O, chcę ci powiedzieć tak właśnie, czy pomożesz mi za jego pomocą zbierać dane o Pokemonach z Sinnoh? No pewnie. Widzisz? Widzicie, ludzie? Jednak mam rację, zawsze ten Pokédex nie dostajemy po to, bo jesteśmy super ekstra zajebiści i pro i tak dalej, tylko po prostu te pazerne gnoje chcą wiedzieć o Pokemonach jak najwięcej, wykorzystując do tego nas, no i tyle. Dobra. Mhm. Rozpoczyna się moja. Gdyby twoim... No to w sumie dobrze się stało, że... Jak wcześniej grałem i wybrałem Chimchara, to ona miała Turtwiga. Czyli zawsze miała Dan ma, czy ten Tadawn ma zawsze Pokemona słabszego typu od nas. A znowu Nob ma lepszego typu od nas, także... O, mamy TM27, to jest Return chyba. Czyli powrót, tak. Mhm.
Mhm. Dobra. No, taki to jest wstępniaczek, odcineczek, także tylko aby was zaznajomić. Dobra, ona tam tu nas będzie oprowadzała po całym mieście, tak, czerwonym dachem budynek to jest Pokémon Centrum. Tu jest, mamy markecik, tak, leki, pokebole i tak dalej, i tak dalej. No wiem, wiem, wiem. Muszę wrócić do mamusi i oznajmić jej, że udajemy się w podróż Pokémon. Tak, wiem, downie. Ona tam będzie na nas czekać, ale musimy najpierw iść. Jak tu się otwiera? Aha, dobra. No i widzicie, tutaj mamy troszeczkę jakby zbafowany plecaczek. Mamy tu, możemy sobie... Dobra. A moment, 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 moment. Atak pełną mocą, który staje się tym silniejszym, bardziej przy... Aha, no dobra, no to dajmy ten TM. Zuzi. No i zobaczymy, co to robi, ale to zaraz. Biegniemy do domciu. Skok. O, a tutaj może coś... Jeszcze możemy jakąś walkę stoczyć. Co tym razem? Zaś Bidoof. Drugi level. I Zuzia. Zuzia tutaj nam. Zobaczymy, co ten powrót daje. Wow! Nigdy tego ataku nie dawałem nikomu, a widzę, on bije. Widzę, że nawet sobie radzi, ale to jest drugolevelowy Pokémon, więc nie spodziewajmy się tutaj nic ciekawego. I mamy 7. level. Zuzieńka nasza kochana. Dobra, idziemy sobie dalej. Oho, zaś Pokémon nas atakuje. Zaś Bidoof. To jest taki odpowiednik Rataty może. Zresztą nawet przypomina ząbki i tak dalej. Dobra, przyspieszmy, pokonajmy go, bo na początku każdy exp się liczy. Ja sobie po odcinku tam do expię, nie wiem, do 10 może więcej. Żeby zawsze to było coś. Musimy pójść tutaj chyba. Nie. Mój nob wystrzelił jak rakieta. Tutaj mieszka Nubek, my mieszkamy tu. Nie, nie tu. Tu mieszkamy. Ledwo wyszedłem, już nie wiem, gdzie mieszkam. No, ulecz nam mamusia Pokemonki. Profesor Rowan poprosił... Dobra, okej. Dostaliśmy dziennik jakiś.
Aha. Aha. Dam sobie radę sama, ty idź na dziwki, w miasta i tak dalej. No i przyjdzie tu mama Noba. Mama Nob. <laughs> Cała rodzina Nobów. No i mój mama Noba nam powie, że musimy przekazać mu paczkę, której zapomniał wziąć. Bo naprawdę szybko wystrzelił jak rakieta, jak to powiedziała jego mamusia, z domu i zapomniał najważniejszych rzeczy. A w tej paczce mogę wam zaspoilerować, że będzie mapka po prostu. Dwie sztuki, jedna dla niego, jedna dla nas, ale to ją dopiero mu przekażemy, jak będziemy w mieście kolejnym. No i dobra, no i to by było na tyle. Idziemy do... Puszczamy rodzinne miasto, które się nazywa jak? Twin Leaf. Idziemy. No, tu nas nic nie zaatakowało. Dyn, dyn, dyn. O, tu znowu mamy jakąś walkę. O, Starly. Starly jest to Pokémon typu latającego. Jego pierwsza przemiana to Staravia, druga przemiana, czyli trzecia ewolucja, to jest Staraptor. Bardzo silny Pokémon. Ale to jest zbytnio taki podstawowy Pokémon, a ja na takie nie liczę. Ja liczę, że złapiemy jakieś tutaj Pokémony, które naprawdę urwą nam dupę i które nawet nie będę wiedział, jak się nazywają, jakie mają typy i tak dalej, i tak dalej. Nie będę wiedział o tych Pokémonach kompletnie niczego. Pogadajmy jeszcze tutaj. Tak, wiem, że jak pogadam z siostrą Joy, to mi uleczy. Tak, aha, to są takie tipy. Pani co tu robi? Remont. No okej. Mhm. Okej. No dobra. Uleczona nasza Zuzia, więc idziemy tutaj kawałeczek dalej. Na drogę 202 i tu stoi nasza koleżanka Dawn. Ona nam pokaże, jak się łapie Pokemony. Oczywiście my tego nie wiemy, bo jak moglibyśmy to wiedzieć? Przecież gramy dopiero w trzecią serię Pokemonów. Jest nasz Piplapek. Ona tutaj go nawet chyba nie będzie uderzać, tylko po prostu... Czekajcie, da się to przyspieszyć? Da. No tutaj przynajmniej nam pokazują, że ona go uderzyła chociaż trochę. Bo w innych seriach Pokemonów to po prostu wrzucali Pokeball i łapało się Pokemona i tyle. No. Hi, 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 fajnie, co? Tak, kurwa, zajebiście. Mhm. Zdrowego Pokemona łatwiej, trudniej złapać. Dzięki za ten tip. No i dostajemy 5 Pokeboli. Na dobry początek nam starczy. Mhm. Dzięki na razie.
No i dobra. To by było na razie na tyle w pierwszym odcinku. Przygody zaczniemy już od kolejnego odcinka. To jest tylko takie zaznajomienie. Także dziękuję wam za uwagę. Piszcie, czy wam trafiłem w gusta, jeśli chodzi o platinki. Piszcie, co sądzicie o poprzedniej jeszcze serii, która się skończyła już właśnie dzisiaj z dniem, jak to nagrywam, jest niedziela 13 lipca. 13, przepraszam, nie mam kalendarza aktualnego. Moment. Chyba to jest 13 dzisiaj. Tak mi się wydaje. Tak czy inaczej niedziela. No, także dziękuję wam za uwagę. Trzymajcie się, piszcie, komentujcie, oceniajcie. Jest już nasz prawie 430, także no nawet spoko, bardzo spoko, bardzo mnie to cieszy. Także dzięki wam jeszcze raz za uwagę po raz 10. Trzymajcie się i cześć.